Mokre Łapska TV. Nagrywając bonus lekko się zdyszałem. A skąd pomysł na taki bonus? Ano stąd, że czekałem, aż mi się naładuje bateria do aparatu i moja scenografia, tło do mojej scenografii dzisiejszej posłużyło mi za practice pad. O Jezu, straszna robota. Już dawno tego nie robiłem. Dobra. Dyfuzja CO2, spieki ceramiczne, nasze kochane, one są do dupy. Ten jeszcze nie był taki zły, ale to już była tragedia. No niestety są w miarę estetyczne, a kostki lipowe nie, natomiast działają o wiele lepiej. Takich filmików w internetach jest od groma i zaraz, znowu mi zaraz bateria padnie, Jezus. I tak naprawdę żadnej Ameryki odkrywał nie będę, ale ludzie pytają, więc robię przy okazji dzisiaj. Nie robię jej pod filmik, robię sobie kostkę lipową do nowego mojego projektu, o którym Wam jeszcze nic oczywiście nie powiem. Spieki ceramiczne do lamusa poszły w cholerę. Miałem jeszcze narurowy taki mały dyfuzor. Również okazało się to lipą chłamem. Jezus, jak to pluskało. I pH mi poszło do góry, nie chciało zejść. Wylądowało w szufladzie. Trochę pieniędzy zmarnowałem na te ustrojstwa, a kostka lipowa okazała się najlepsza. Co nam będzie? Postaram się spieszyć. Co nam będzie potrzebne? Kawałek patyka. No to jest moja pałka perkusyjna, ale przyjmijmy, że jest to gałązka lipy. Idziemy do parku, oglądamy się, czy strażnik miejski za nami nie stoi, urywamy gałąź. Gałąź urywamy mniej więcej taką, jaką mamy szczykawkę, tylko że grubszą. Trzeba to oskurować, oskrobać ładnie, tak żeby był ładny taki równy patyczek i odstawić, niech sobie wyschnie. To musi dobrze wyschnąć. Dlaczego? Dlatego, że żeby sobie zmniejszyło troszeczkę swoją objętość. O tym później. Co nam się jeszcze przyda? Brzeszczot, papier ścierny i mały gadżet, ale o tym później. No to co? Strzykaweczkę sobie tak, tłoczek do śmieci. Strzykaweczkę sobie użynamy gdzieś tak o tutaj, żeby tutaj było pół kostki. Przy okazji jeszcze mamy licznik bombli poglądowo w takiej strzykaweczce. Mamy sobie nasz papier ścierny, oskurowaną wysuszoną gałązkę lipy. Ja mam takie coś. Nie polecam tego robić na wiertarce, bo może urwać łapsko, ale ta gałązka jest ciuteńkę grubsza niż strzykawka, więc chcemy ją ładnie wyszlifować do grubości strzykawki, więc tutaj jest potrzebne troszeczkę cierpliwości.
Prawdopodobnie na wizji nie uda mi się tego zrobić, ale będę to tak szlifował, aż mi to wszystko ładnie wejdzie. Wciskamy sobie już, jak nam się rozmiar zgadza, wciskamy sobie drewno w strzykawkę, co wystaje, urzynamy brzeszczotem, potem jeszcze to można delikatnie, oczywiście na tą część zakładamy wężyk i gra, i działa, i dziękuję, koniec filmiku.
A więc wcześniej obiecałem, że będzie później, tyle że wcześniej o później zapomniałem, wobec czego później będzie teraz. O co mi chodziło z tym suszeniem tego drewna? Dlaczego to jest takie ważne? Dlatego, że te kanaliki, te mikrokanaliki po prostu muszą zwyczajnie wyschnąć i się ściągnąć. W tym momencie ta gałązka zmniejszy troszeczkę swoją objętość i właśnie wtedy ma być troszeczkę większa od strzykawki. Jak sobie ją tak wyszlifujemy elegancko, tak żeby nam ładnie ten patyczek wszedł na wcisk taki delikatny w tą strzykawkę, to po namoczeniu to zwyczajnie spęcznieje i uszczelni się elegancko. Zrobiłem jedną kostkę z drewna świeżego i niestety waliła bąblami tak jak te badziewne dyfuzory, a nie do końca o to mi chodziło. Kostka, mimo tego, że nie jest specjalnie estetyczna, chociaż jakoś też makabrycznie brzydka też nie jest, jest diabelnie wygodna pod względem prac maintainerskich po prostu. Jeżeli kostka zaczyna, chociaż rzadko się to zdarza, jeżeli kostka zaczyna srać bąblami, <clears throat> całe prace maintainerskie polegają na włożeniu łapy do akwarium i wyskrobaniu pazurem powierzchni tego drewna i pomaga. Ja to zwykle robię raz na 2 tygodnie, a jak już to nie pomaga, to raz na 3 miesiące można by wyciągnąć tę kostkę i przetrzeć jeszcze raz na papierze ściernym i pomaga na bank. Mogą się znaleźć tacy jeszcze, którzy zapytają, czy rozmiar strzykawki ma znaczenie i czy to musi być taka strzykawka, jak ja pokazuję. Nie, najlepiej żeby było, żeby ta strzykawka była jak największa, tylko że wtedy musimy już grubą gałąź urżnąć z tego drzewa, wobec czego no, ryzykujemy wchodzenie na drzewo albo boleśniejszy mandat od Straży Miejskiej i dziękuję. To chyba koniec na temat kostki. Temat jak temat.